Dzień dobry, witamy Państwa ponownie. Tym razem pragniemy Państwu przedstawić najmniejszy traktor w naszej ofercie. Jest to traktor marki Cedrus, model C-TRAC sześćdziesiąt pięć M C. Traktor o szerokości koszenia sześćdziesiąt pięć centymetrów, jednonożowy układ tnący, wyposażony w silnik Loncin o pojemności dwieście dwadzieścia cztery centymetry sześcienne. Moc jego to jest niespełna siedem koni mechanicznych. Traktor posiada skrzynię biegów mechaniczną, cztery biegi do przodu, jeden do tyłu. Wysokość koszenia regulowana jest od trzydziestu do siedemdziesięciu pięciu milimetrów. Układ tnący załączany mechanicznie. Dodatkowo kosz o pojemności sto pięćdziesiąt litrów, możliwość wyrzutu bocznego oraz przy zastosowaniu takiej oto zaślepki do mulczowania, wtedy nie zbieramy trawę, tylko mulczujemy. W zestawie znajduje się ładowarka do ładowania akumulatora. Traktor jest dostępny u nas za kwotę sześć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dodatkowo można go zakupić w dwudziestu ratach zero procent. Wszelkich informacji udzielimy Państwu pod numerem telefonu bądź znajdą Państwo na naszej stronie internetowej mirbar kropka p l. Dziękujemy bardzo Państwu serdecznie i zapraszamy do kontaktu.